Klątwa hafciarza. Znasz to? Taki efekt niedohaftowania powstaje w miejscu zakończenia haftu. Jeżeli projektant wzorów hafciarskich ustawi w wypełnieniu zakończenie gdzieś mniej więcej w środku, nie na końcu, wtedy na materiałach z wysokim włosem typu polar, ręcznik oraz na innych materiałach elastycznych występuje właśnie efekt niedohaftowania. Ja osobiście nazywam to klątwą hafciarza. Jeżeli jesteś doświadczonym hafciarzem, na pewno taki efekt jest Ci znajomy. Jeżeli nie wiesz, jak go usunąć i skąd się bierze, zapraszam do Wilcoma. Pokażę Ci, jak to zrobić.
Jestem już w Wilcomie i jestem przed moim projektem. Zobacz, że na dokładnej wizualizacji widać to miejsce tej szczeliny, czyli widać klątwę hafciarza. Owszem, można byłoby zmienić koniec haftowania i dać je w innym miejscu i można byłoby tego uniknąć, ale w sytuacji, kiedy my konkretnie chcemy w tym miejscu, żeby nam kończył się haft, istnieje ryzyko, że powstanie szczelina, szczególnie na materiałach elastycznych, na materiałach z wysokim włosem typu polar, ręcznik itd. Zobacz, jest taka cudowna funkcja w zakładce specjalny, która się nazywa nakładanie. To jest ilość linii ściegowych, które maszyna ma jeszcze nahaftować na siebie. Więc jeżeli zmienię z 1 na przykład na 3, tutaj tego nie będzie widać, ale hafciarka 3 linie ściegowe poprowadzi jeszcze, niwelując tą właśnie szczelinę. Pozbywamy się klątwy hafciarza.